Erdogan. O co chodzi? Mamy małe pytanko. Z chęcią na nie odpowiem. Chciałabym wiedzieć, czemu tak dziwnie się przy mnie zachowujecie. Jesteś do kogoś podobna. Każdy jest do kogoś podobny, a jak ma na imię ta dama, którą przypominam, pewnie jakaś sławna aktorka, niech zgadnę Penelope Cruz, kurwa nie. Czy ty próbujesz mnie obrazić, sugerując, że jestem brzydka? Nie, ależ skąd? Po prostu wyglądasz jak ktoś, kto był dla nas ważny. Identycznie, ale nie wiem, jak miała na imię. Mojego imienia też nie znacie. Więc może jestem dokładnie tą osobą, którą wam przypominam. W końcu tyle nas łączy, prawda? Ona nie żyje, a ty tak. Wygrałeś. Nigdy nie byłam martwa, choć kiedyś bardzo chciałam się zabić. Wkurzały mnie palanty. Zginął mi aparat. Wiesz coś o tym? A czemu miałabym wiedzieć, co to za aparat? Bardzo drogi aparat naszego kuzyna. To, że kiedyś coś wam przez przypadek ukradłam, nie znaczy, że dalej to robię. Zresztą byłam zajęta oglądaniem pracy chłopaków. o klienci są niezadowoleni. Nigdy nie było żadnego playbacku. Ludzie mówią inaczej. Nie znają się na muzyce. To jebane głucholce. Witamy ciepłutko. Dzięki. Bardzo dziękuję panowie. Mam przyjemność zapowiedzieć naszą niesamowitą gwiazdę. Przed państwem. Wraz z najnowszym nieziemskim utworem, który zwali was nóg. Proszę o klaski. Natasza Montes. Teraz masz okazję zaprezentować swój prawdziwy talent. Pokaż klasę. Jedziesz. Natasza Natasza. Przecież ona ma talent. To nie może być playback. Osobiście zajebę skurwiela, który powie, że to playback. Ma anielski głos. Też tak myślę. Ta robota powinna być już dawno skończona. Działamy zgodnie z planem, bez pośpiechu. Ale widzę, że Tobie śpieszy się do grobu. Jak chcesz. Zakończmy to raz na zawsze. No dawaj kurwa. zastrane skurwielu. Chodź tu, kurwa. Jak tak bardzo lubisz mężatki, to czemu nie wyruchasz naszej matki? Co stoi na przeszkodzie? O czym ty mówisz? O tym, że rozbijasz naszą rodzinę. Jesteś jebanym pasożytem. Co ty do mnie pierdolisz, mała zdziro? Widzisz, jesteście jebanymi chamami bez perspektyw. Pewnie Klore ci nie mówiła, ale ma przyzwoitego męża, który ją kocha. I od Milki też mi wara, kurwa, nie wasza liga. Co ty pierdolisz? Morzuś jest wspaniałym kandydatem dla niej bardzo ją kocha. Idealny, żeby się stoczyła na samo dno. I przysięgam. Jeśli mąż Chloe się dowie, co odpierdalacie, to odstrzeli ci ten głupi ryj, a jebanych braci podświartuje i rzuci na pożarcie psom. Czyli jej mąż to pierdolony psychopata, kurwa, zabije go. Jej mężem jest nasz ojciec, kurwa. Lepiej dokończcie ten basen i wypierdalajcie w podskokach, panowie. Ta cała rodzinka jest, jest równo pojebana. Ojciec z córką, kurwa. Perdanie, my też święci nie jesteśmy. Jesteśmy hamami, ale nie odpierdalamy takiego główna. Widzisz różnicy, kurwa? Rozumiem, ale Lilka to dobra dziewczyna i nie mam rocznych sekretów. Nie jest jak siostry. Widzę się z nią dzisiaj. Będzie miły wieczór. Pewnie, kurwa. Oczywiście. Nie wiem o co ci teraz chodzi. Nie słyszałeś Katki, kurwa? Miała rację co do ryja. ale ja nie robię nic złego. Jeśli Lilka chce się ze mną spotykać, to Katka nie ma nic do gadania. Jaki ty jesteś, kurwa, głupi. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że jesteś zazdrosny. O co kurwa? Martwię się o ciebie, bo to pojebani ludzie. A ty lubisz wpierdalać się w największe gówno. A potem z ryjem musimy cię z niego wyciągać. Nie ma się o co martwić. Wiesz co? Wypierdalaj do niej. Dostań znowu wpierdol. No już. Kurwa. Spierdalaj. Baw się dobrze, kochanie. Nie przeszkadzam wam więcej. I to jest Twój kuzyn. Jesteś o niego zazdrosny? A czemu mam nie być? Jest gejem. Słyszałem różne dziwne rzeczy o Twojej rodzinie i nie zdziwiłbym się, gdyby, no wiesz. Niby co słyszałeś, myślałam, że jesteś inny. Katka opowiadała takich rzeczy, że głowa mała. Katka jest pierdolnięta. Nie przejmuj się nią, wilka. Jestem bardzo zmartwiony. Nie masz powodów. Chodź zatańczyć. Zaraz ci przejdzie. Jeszcze dostaniesz buziaczka. Chciałam ci powiedzieć, Ryju, naprawdę, ty jebana kłamczukko, i mnie to obchodzi. Ryju, będzie dobrze, tylko nie każ mi więcej być miłym człowiekiem. Bo mnie chuj strzeli. Ryjusz. Musimy to zakończyć. Nie chcę, żeby coś ci się stało. Nie znasz mojego ojca. To chory pojb. Chloe. Wracaj tu, kurwa. Przykro mi. Nie wiem, co sobie myślałam. Przepraszam. Chlor. Boże, co ja odjebałam. jest. Tak, mi przykro.